Yo, yo, yo. Idę sobie po lesie. Jeszcze nie wiem, gdzie mnie ten krok zaniesie. Ważne, że na trzeźwo. Ważne, że przed siebie. A jak czasem przytrafi się jakiś zakręt, to ważne, żeby wyjść z niego na prosto. Dzień dobry, ma wiosno. No ależ ten freestyle marny, Boże, to nic. Dobrze, że samopoczucie dobre przynajmniej. Elegancko, mówię wam. Zawsze jak mam jakiś um, problem, jak coś mi siedzi w głowie, to idę do lasu. Idę do lasu, e, bo to jest top trzy u mnie. Top trzy sposoby właściwie na wszystko. Las, sport, rozmowa. Ze względu na rozwalone plecy, no również z tym sportem u mnie bywa, na pewno nie jest tak, jakbym um, chciał, ale wiem, że stać mnie na więcej. No, a rozmowa też różnie z tym bywa. Dlatego zawsze mam las. To jest moje koło ratunkowe na, na wszystko. I przyznam, że wchodząc do lasu jakąś godzinę temu, nie miałem najlepszego humoru. <gasps> Ojej, on nie miał najlepszego humoru. Tak gada, że ta trzeźwość taka fajna i wspaniała, a teraz mi mówi, że nie ma najlepszego humoru. A, to po co on rzucał to wszystko? B, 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 B. A ty mi pokaż człowieka, który jest sto procent idealny i sto procent szczęśliwy. No, pokazuj, czekam. No, już znalazłeś? Wpisz w Google. Znasz? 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 No co, nie znasz? No nie masz prawa znać, bo nie ma człowieka idealnego i w stu procentach szczęśliwego. Każdy ma jakieś swoje e, plusy i minusy i tyle. Co ty myślałeś, że e, ktoś nie jest uzależniony, to co? Ktoś nie pije na przykład ileś tam lat, to już wszystko jest takie fajne? Nie, nie wszystko jest takie fajne. E, problemy były, są i będą. Tylko jak jestem trzeźwy, to mogę je rozwiązać, nie? Bo, bo jak pijesz, to po prostu uciekasz od nich, tak? Tak. I jak wchodziłem do tego lasu, też właśnie tutaj miałem taki problem w głowie i powiem wam, że w jakiś super magiczny sposób udało mi się o nim mm, może nie tyle co zapomnieć, chociaż na chwilę zapomniałem, ale jakby patrzę na niego teraz z innej perspektywy. Coś... Um, Otworzyły się jakieś takie możliwości, których nie wiedziałem wcześniej. Właśnie w lesie, w lesie.
Na spacerze doznałem jakiegoś takiego olśnienia i po prostu stwierdziłem, że dobra, spróbuję inaczej, nie? Spróbuję inaczej. Więc warto czasami odpuścić, warto czasami odpuścić, iść do lasu i rozwiązanie pojawi się samo. Jak, jak przestaniesz szukać odpowiedzi, to odpowiedź przyjdzie. I zauważyłem, że tak jest z wieloma rzeczami w życiu. Jak chcesz coś zrobić, coś osiągnąć, coś innego, po prostu masz jakieś ambicje i czegoś pragniesz, nie? No to myślisz o tym mocno, wyobrażasz sobie, jakby to już się stało, później wkładasz w to bardzo dużo pracy, dużo, dużo pracy i przyjdzie taki moment zmęczenia, nawet wypalenia, tak najlepiej przed, tak trochę, tak wyczujesz to, jak trochę będzie ci to e, wolniej ta praca szła i ten, to znaczy, że należy odpuścić. Pojawi się jakiś taki problem w głowie i nie będziesz widzieć rozwiązania. Po prostu. E, Nie, nie będziesz widzieć rozwiązania, ani wyjścia z jakiejś sytuacji. Nie będziesz wiedzieć, jak, jak się za to e, zabrać. Wtedy odpuść. Zostaw. Puść. Po prostu zostaw wszystko w cholerę. E, nie wiem, idź do lasu, pobiegać, pochodzić, cokolwiek. Zrób coś innego. I wtedy przyjdzie rozwiązanie. Nie mówię, że od razu, nie mówię, że na pierwszym spacerze, ale po jakimś czasie. Jak, jak nauczysz się odpuszczać, wtedy przyjdzie rozwiązanie. Nie możesz pracować dwadzieścia cztery na, na siedem. Musisz spać, jeść, brać prysznic i czasami odpuścić. Czasami odpuścić, nie? <sighs> Tak, chciałem się z tobą podzielić, przyjacielu, tą mądrością, bo uważam, że to jest zajebiste i pomyślałem, że może chcesz o tym wiedzieć. Dobra, to już wiesz. <laughs> Ja idę. Idę dalej. <sighs> Piękny las, piękny spacer. Dziękuję ci, kochany lesie, że em, pojawiłeś się tutaj na mojej drodze i przyniosłeś mi rozwiązanie. Dobra, bo mi już się język plącze. No, pozdrawiam serdecznie. Tirararara, tirararara.